Dzień dobry w środę 16 lipca. Zacznijmy dzień z przewagą, a na początek podsumowanie rynków. We wtorek WIG 20 spadł o 0,3% do 2870 punktów. Obroty na GPW wyniosły około 1,7 miliarda złotych. Wśród blue chipów najmocniej traciło Pepco, zaliczając spadek o 1,8%. Na szerokim rynku uwagę zwraca spadek grupy Azoty o 14,4% do 18 zł i 90 groszy po informacji o wycofaniu PKN Orlen z przejęcia spółki GA Polyolefins. W Europie niemiecki DAX spadł o 0,3%. W Stanach Zjednoczonych indeks S&P 500 zakończył sesję pod kreską, podczas gdy Nasdaq nieco wzrósł, napędzany wzrostami na akcjach spółki Nvidia. Na rynku walutowym wieczorem polska waluta traciła do euro i dolara, który umacniał się do 3 zł i 67 groszy. Bitcoin notował spadek aż o 2,3%, co stanowi mocną korektę po wcześniejszych wzrostach. Zasubskrybuj pełną wersję naszej prasówki, dla której ten podcast jest tylko uzupełnieniem. Subskrybując prasówkę, wspierasz rozwój naszego serwisu. Dołącz do największych firm doradczych i kancelarii prawnych w Polsce, które są już z nami. Aby dołączyć całą firmą, skontaktuj się przez b2b@businessupdate.pl.
Gospodarka i makroekonomia.
Dane makroekonomiczne. Według danych Głównego Urzędu Statystycznego inflacja w czerwcu wyniosła rok do roku 4,1%, a miesiąc do miesiąca 0,1%. Według danych Eurostatu produkcja przemysłowa w Polsce w maju wzrosła o 2,3% rok do roku, podczas gdy produkcja przemysłowa w strefie euro wzrosła o 1,7% miesiąc do miesiąca w maju. Główny Urząd Statystyczny podaje, że produkcja usług w kwietniu wzrosła o 4,5% rok do roku, a w ujęciu miesiąc do miesiąca spadła o 0,6%. Główny Urząd Statystyczny podał, że deficyt w obrotach towarowych handlu zagranicznego po maju wyniósł 3 miliardy 100 milionów euro. W okresie od stycznia do maja odnotowano bardzo mocny wzrost eksportu i importu do Stanów Zjednoczonych. Eksport do Niemiec wzrósł o 1,3% rok do roku do 40 miliardów 300 milionów euro w okresie od stycznia do maja. Ekonomiści ING Banku Śląskiego oceniają, że inflacja spadnie poniżej 3% rok do roku w lipcu. Rada Polityki Pieniężnej może obniżyć stopy procentowe o 50 punktów bazowych we wrześniu. Na podobne prognozy wskazał również Bank PKO. Z raportu Polskiej Agencji Rozwoju Przedsiębiorczości wynika, że działające w Polsce firmy generują blisko 3/4 polskiego produktu krajowego brutto. Organizacja Współpracy Gospodarczej i Rozwoju prognozuje, że z powodu niskiej dzietności Polska do roku 2060 straci aż 40% siły roboczej, to pięciokrotnie większy spadek niż średnia dla krajów Organizacji Współpracy Gospodarczej i Rozwoju. W efekcie tempo wzrostu produktu krajowego brutto ma trwale obniżyć się do poziomu około 2%. Oznacza to poważne wyzwania dla gospodarki i rynku pracy w dłuższej perspektywie.
Polska ma największe na świecie zasoby srebra. 170 tysięcy ton o wartości około 127 miliardów dolarów w formie jednej, ciągłej warstwy rozciągającej się na setkach kilometrów kwadratowych. Choć złoża są trudne do wydobycia, bo srebro występuje razem z rudą miedzi, ich koncentracja sprzyja efektywnym inwestycjom. KGHM, największy producent srebra na świecie, pozyskuje rocznie około 1300 ton jako produkt uboczny produkcji miedzi, a brytyjskie media wskazują na potrzebę międzynarodowej współpracy i innowacji w zagospodarowaniu tych zasobów. Według raportu PricewaterhouseCoopers Kraków znajduje się wśród najszybciej rozwijających się metropolii. Wiadomości gospodarcze ze świata. Unia Europejska sfinalizowała nowe środki zaradcze przeciwko Stanom Zjednoczonym. Stany Zjednoczone są otwarte na rozmowy taryfowe z Unią Europejską po groźbie 30% opłat. Inflacja konsumencka wskaźnika cen towarów i usług konsumpcyjnych w Stanach Zjednoczonych wzrosła do 2,7% rok do roku w czerwcu. Ceny konsumenckie w Stanach Zjednoczonych prawdopodobnie wzrosły w czerwcu, potencjalnie oznaczając początek długo oczekiwanego, wywołanego taryfami wzrostu inflacji. Sąd Najwyższy Stanów Zjednoczonych utorował drogę administracji Donalda Trumpa do wznowienia demontażu Departamentu Edukacji, co jest częścią jego dążenia do zmniejszenia roli rządu federalnego w edukacji na rzecz większej kontroli ze strony Stanów. Produkt krajowy brutto Chin wzrósł o 5,2% w drugim kwartale w porównaniu z rokiem poprzednim, spowalniając z 5,4% w pierwszym kwartale. Chiński eksport metali ziem rzadkich osiągnął najwyższy poziom od roku 2009. Jak wynika z sondaży, japońska koalicja rządząca prawdopodobnie straci większość w wyborach do Izby Wyższej Parlamentu 20 lipca, co zwiększa ryzyko niestabilności politycznej.
Biznes.
W Polsce trwa fala poważnych pożarów. W Mińsku Mazowieckim ogień całkowicie zniszczył halę firmy Folpak, a do akcji gaśniczej zaangażowano 300 strażaków. Trwają czynności wyjaśniające, a Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i Administracji analizuje sprawę także pod kątem możliwej dywersji. Do podobnego zdarzenia doszło w Siemianowicach Śląskich, gdzie w hali przemysłowej zapaliły się chemikalia. Kaufland planuje zainwestować 2 miliardy złotych w Polsce w ciągu 5 lat, stawiając na otwieranie nowych sklepów, rozwój marketplace, cyfryzację oraz wdrażanie nowych technologii, by odzyskać rentowność i zwiększyć udział w rynku. Sieć mierzy się jednak z wyzwaniami, jakie stawia spadająca popularność hipermarketów na rzecz dyskontów i lokalnych supermarketów, co wymusza intensywną walkę cenową i zmianę strategii asortymentowej. Sąd otworzył postępowanie sanacyjne spółki Lake Hill Hotel należącej do Artura Koziei, co daje jej czas na restrukturyzację zadłużenia i chroni przed dalszymi egzekucjami komorniczymi. Kozieja próbuje porozumieć się z właścicielami lokali, oferując spłatę zaległości i nowe warunki najmu, jednak część inwestorów pozostaje sceptyczna i popiera wniosek o upadłość. Sanacja daje mu teraz szansę na odbudowę zaufania i uratowanie hotelu w Sosnówce. Krótki flash wiadomości biznesowych ze świata.
Linie lotnicze KLM w Holandii testują taryfę bez bagażu podręcznego. Pomysł spotkał się z krytyką. Oracle zainwestuje blisko miliard dolarów w rozwój sztucznej inteligencji w Holandii. Meta zobowiązała się do zainwestowania setek miliardów w centra danych AI. Stany Zjednoczone pozwolą na wznowienie sprzedaży układów AI Nvidia H20 do Chin. Europejskie fundusze Venture Capital są na dobrej drodze do najniższego tempa pozyskiwania funduszy od dekady. Fundusze hedgingowe porzucają banki i kupują spadki w podstawowych produktach konsumenckich. Vibe coding, czyli samodzielne programowanie ze sztuczną inteligencją, dotarło do firm.
Transakcje i finansowanie.
Orlen poinformował, że nie jest zainteresowany nabyciem akcji spółki GA Polyolefins, ale deklaruje gotowość do dalszych rozmów w sprawie alternatywnej formy współpracy. Grupa Azoty i jej spółki zależne podpisały aneks wydłużający obowiązywanie umowy stabilizacyjnej z Orlenem do 31 lipca 2025 roku. Kompleks Polimery Polis, należący do GA Polyolefins, to strategiczna inwestycja w produkcję polipropylenu i propylenu oraz gazoport zapewniający dostawy surowców drogą morską. Fundusz Tar Heel Capital przejął producenta papierowych opakowań Promar Jarocin, widząc w nim duży potencjał wzrostu, zwłaszcza na rynkach zagranicznych. Inwestycja wpisuje się w szerszy trend konsolidacji polskiej branży opakowań, wspieranej przez regulacje w zakresie ochrony środowiska, społecznej odpowiedzialności i ładu korporacyjnego oraz rosnące znaczenie zrównoważonych materiałów. Promar z silną pozycją eksportową i nowoczesnym zapleczem produkcyjnym ma szansę stać się znaczącym graczem w europejskim sektorze opakowań ekologicznych. Solo Workout pozyskało 15 milionów złotych na rozwój trenera sztucznej inteligencji i globalną ekspansję, z czego 4,5 miliona złotych pochodzi od inwestora prywatnego, a 10,5 z programu Polskiej Agencji Rozwoju Przedsiębiorczości. Firma rozwija system, który cyfryzuje tradycyjne maszyny siłowe, umożliwiając ich inteligentne monitorowanie i analizę treningu w czasie rzeczywistym. Dzięki unikalnej technologii Retrofit Solo planuje wejście na rynki Stanów Zjednoczonych i Niemiec oraz wzmocnienie pozycji w branży fitness i rehabilitacji. Polska jako pierwszy kraj w Europie uruchomiła pilotażowy program EIT Regional Innovation Booster, którego celem jest wsparcie ekspansji technologicznych startupów na rynki zagraniczne. Program oferuje trzystopniowe wsparcie: mentoring, granty do 200 tysięcy euro oraz dostęp do ekspertów i potencjalnych inwestorów z Europejskiego Instytutu Innowacji i Technologii. Nabór do pierwszego etapu trwa do 31 sierpnia 2025 roku, a projekt docelowo obejmie kolejne kraje do 2028 roku.
Prawo i podatki.
Jak podaje Puls Biznesu, Prokuratoria Generalna wprowadziła Sąd Okręgowy we Wrocławiu w błąd, sprzeciwiając się powołaniu biegłego Pawła Cygańskiego, który wcześniej obnażył jej błędy w procesie Marka Kubali o odszkodowanie za zniszczenie firmy. Mimo przyznania się prawniczki Prokuratorii Generalnej do pomyłki i przeprosin, instytucja utrzymała sprzeciw i wymusiła powołanie innego biegłego, co budzi wątpliwości w zakresie etyki jej działań. Eksperci podkreślają, że takie praktyki są na porządku dziennym.
Od 30 grudnia obowiązywać będzie rozporządzenie Unii Europejskiej w sprawie wylesiania, które nakłada na średnie i duże firmy obowiązek udowodnienia, że wprowadzane lub wywożone na rynek unijny produkty z kawy, soi, kauczuku, drewna kakao, palmy olejowej i bydła nie pochodzą z terenów wylesionych po 30 grudnia 2020 roku. Przedsiębiorcy do tego czasu muszą wdrożyć systemy należytej staranności, monitorować łańcuchy dostaw, przestrzegać przepisów krajów produkcji oraz składać oświadczenia w Europejskim Systemie Informacyjnym. Mimo uproszczeń i wsparcia Komisji Europejskiej wielu przedsiębiorców wciąż nie jest przygotowanych do spełnienia tych wymogów. Andrzej Duda częściowo ułaskawił Roberta Bąkiewicza, darując mu karę ograniczenia wolności wymierzoną za naruszenie nietykalności cielesnej aktywistki babci Kasi, nie obejmując jednak nawiązki i publicznego ogłoszenia wyroku, które pozostają w mocy. Na stronie prezydenta opublikowano jedynie krótkie wyjaśnienie, że decyzja została podjęta m.in. z uwagi na pozytywną opinię środowiskową, incydentalny charakter czynu i ustabilizowany tryb życia Bąkiewicza, a kancelaria prezydenta odmówiła szczegółowych komentarzy, powołując się na ograniczoną jawność postępowania ułaskawieniowego. Decyzja wywołała szeroką dyskusję, w tym krytykę ze strony polityków opozycji, a sam Bąkiewicz podziękował prezydentowi za akt łaski. Rząd przyjął nowelizację kodeksu karnego i kodeksu postępowania karnego, która istotnie ogranicza uprawnienia prokuratorów, zwiększając jednocześnie decyzyjność sądów i prawa stron postępowania. Nowe przepisy m.in. znacznie ograniczają stosowanie tymczasowego aresztowania, a jego przedłużenie będzie wymagało wykazania sprawnego prowadzenia śledztwa. Dodatkowo zapewniono podejrzanym prawo do obecności obrońcy, już od momentu zatrzymania wprowadzono odpłatne dyżury adwokatów, a także zniesiono sprzeciw prokuratora wobec poręczeń majątkowych. Senacka Komisja Budżetu nie zgłosiła poprawek do nowelizacji likwidującej coroczny obowiązek składania informacji o wspólnikach spółki jawnej, jeśli skład wspólników się nie zmienił. Ustawa znosi też sankcje utraty statusu podatnika CIT w podatkowych grupach kapitałowych za transakcje z podmiotami spoza grupy oraz wprowadza mechanizmy rozliczania podatku przy uchylonych decyzjach o wsparciu. Nowelizacja trafi teraz pod obrady plenarnych senatorów, którzy mają ją przyjąć bez zmian, upraszczając raportowanie podatkowe spółek jawnych i ograniczając ich obowiązki administracyjne. Wiceminister finansów Jarosław Neneman potwierdził, że pierwsza wypłata wynagrodzenia w nowo założonej spółce, która wybrała estoński podatek dochodowy od osób prawnych, nie jest ukrytym zyskiem i nie podlega opodatkowaniu tym ryczałtem pod warunkiem, że nie przekracza pięciokrotności średniego miesięcznego wynagrodzenia w sektorze przedsiębiorstw. Wyjaśnił, że choć przeciętne wynagrodzenie w nowej spółce przed pierwszą wypłatą wynosi 0, to jednak z wykładni systemowej i celowościowej wynika, że wypłaty w określonych limitach są wyłączone z dochodu ukrytych zysków. Podejście to eliminuje ryzyko niesprawiedliwego opodatkowania na starcie działalności i jest zgodne z intencją ustawodawcy, który nie nakłada obowiązku zatrudniania pracowników w pierwszym roku opodatkowania estońskim podatkiem dochodowym od osób prawnych.
Naczelny Sąd Administracyjny orzekł, że służba w ataszacie obrony nie uprawnia do zwolnienia z podatku dochodowego, ponieważ ataszat nie stanowi jednostki wojskowej użytej za granicą do celów wymienionych w ustawie o podatku dochodowym od osób fizycznych, takich jak udział w konfliktach zbrojnych czy misjach pokojowych. Naczelny Sąd Administracyjny podkreślił, że choć ataszat ma charakter wojskowy i obejmuje funkcje oraz stopnie wojskowe, to jest to struktura dyplomatyczna, a nie formacja bojowa, co wyklucza stosowanie zwolnienia przewidzianego dla żołnierzy pełniących służbę w jednostkach wojskowych. W konsekwencji świadczenia otrzymane przez żołnierza służącego w ataszacie powinny być opodatkowane jak zwykły dochód. Naczelny Sąd Administracyjny orzekł, że nagroda w konkursie promującym spółkę jest zwolniona z podatku dochodowego, jeśli jej jednorazowa wartość nie przekracza 200 zł i jeśli uczestnicy nie wykonują w zamian żadnych świadczeń wzajemnych. Sąd podkreślił, że w przypadku braku umowy wzajemnej między organizatorem a uczestnikiem, nagroda ma charakter nieodpłatnego świadczenia związanego z promocją spółki, co pozwala zastosować zwolnienie z podatku dochodowego od osób fizycznych. Kluczowe jest także to, że udział w konkursie i wykonanie zadań nie jest traktowane jako świadczenie ekwiwalentne, a uczestnicy konkursu nie są pracownikami ani nie pozostają z organizatorem w stosunku cywilnoprawnym. Dyrektor Krajowej Informacji Skarbowej poinformował, że wydatki na psychoterapię mogą być zaliczane do kosztów uzyskania przychodów jedynie w wyjątkowych sytuacjach, gdy istnieje bezpośredni związek terapii z działalnością gospodarczą, np. w przypadku zawodów o wysokim ryzyku stresu, jak ratownictwo medyczne czy sport wyczynowy. Jednocześnie zaznaczył, że w większości przypadków Urząd Skarbowy traktuje psychoterapię jako wydatek osobisty, niezależny od prowadzenia firmy, co skutkuje odrzuceniem takich kosztów jak w sytuacji księgowego czy prawnika. Decyzje organów podatkowych wskazują, że uznanie psychoterapii za koszt firmowy zależy od charakteru działalności i musi służyć utrzymaniu zdolności do generowania przychodów. Wiadomości prawne ze świata. Sąd Unii Europejskiej orzekł, że akcyza jest podatkiem od faktycznej konsumpcji towarów akcyzowych, a nie od nadużyć związanych z fikcyjnymi dostawami. Sprawa dotyczyła chorwackiego przedsiębiorcy, który miał zapłacić akcyzę za produkty wykazane na fałszywych fakturach, ale które nigdy nie zostały dostarczone ani wprowadzone do obrotu. W związku z tym nałożenie przez chorwacki Urząd Skarbowy akcyzy z tytułu fikcyjnej dostawy narusza unijną dyrektywę 2008 roku nr 118, gdyż podatek akcyzowy staje się wymagalny dopiero przy rzeczywistym dopuszczeniu do konsumpcji. Inwestorzy Viacom CBS domagają się zatwierdzenia ugody o wartości 120 milionów dolarów z bankami Morgan Stanley, Goldman Sachs i Wells Fargo oskarżonymi o niewdrożenie odpowiednich działań związanych z konfliktem interesów przy handlu akcjami w związku z upadkiem Archegos Capital Management. Banki, które były głównymi brokerami Archegos i współuczestniczyły w emisji akcji Viacom, odrzucają zarzuty, ale zgodziły się na ugodę, aby uniknąć kosztów dalszego procesu. Skandal Archegos, w wyniku którego Bill Hwang został skazany za oszustwa giełdowe, należał do największych w historii, powodując miliardowe straty w bankach i wstrząsając rynkami finansowymi.
To już wszystkie informacje w podcaście. Więcej wiadomości dotyczących transakcji, danych i badań rynkowych oraz wyników finansowych i rekomendacji znajdą Państwo w naszej prasówce, na którą można zapisać się na businessupdate.pl. Subskrybując prasówkę, wspieracie powstawanie podcastu. Życzymy owocnego dnia i do usłyszenia w kolejnym wydaniu.